Witam Was bardzo serdecznie, drodzy Państwo, jestem Konradowidz, a to jest pierwszy odcinek z gry Planet Crafter.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
No i drodzy Państwo, dzisiaj pierwszy odcinek takiej gierki, nie wiem co to będzie.
Maszynista snu prowadzi nas w przeszłości blask.
Była na promocji na Steamie, tak wiem.
Wirtualna podróż marzeń, nasze serca biją tak.
Więc mamy Planet Crafter. Wydaje się być ciekawa. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Symulatory rządzą naszym snem. Pociągów światła zezowate, w tunelach widać ich błysk, a na wirtualnych szlakach znów słychać baczności dźwięk.
Zaczynamy sobie nową grę, drodzy Państwo. Nazwa Standard 1, tryb standardowy. Kreatywny, własny, relaksujący.
Symulatory włączam raz, dwa.
I co my tu mamy?
Instrukcje kolejowe i światła blask.
Tryb gry standardowy. Miejsce lądowania standardowe niech będzie.
Na semaforze znowu S2. Życie u Konradowidza trwa.
Odstawienie części przedmiotów, utrata wszystkich. Tempo terraformowania.
Symulatory włączam raz, dwa. Instrukcje kolejowe i światła blask.
Iskra atmosferyczna.
Na semaforze znowu S2. Życie u Konradowidza trwa.
Dobra, nic tutaj, drodzy Państwo, nie będę zmieniał. Planeta niech zostanie, robimy. Stwórz. Czytaj. Zobaczymy. Zobaczymy, drodzy Państwo, co z tego wyjdzie. O, lecimy gdzieś. Lecimy gdzieś. Mam nadzieję, że nie jest za głośno. Spadamy. O matko. Jesteśmy. Żyjemy. Zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie z płynnością. W ogóle ustawienia graficzne idzie tu podejrzeć. Ultra maksimum. No nie wiem, jesteśmy na ultra. Nawet jakoś to działa. Nie wiem, czy na maksimum się odważę iść z moją 1060. O, bo mi tlen spada, a co on tak szybko spada? Halo? O, tu jest tlen. Dobra, mamy. Twórz zasobnik. Kapsuła tlenowa. Chemiczne pożywienie. Czemu? A, tak to się robi. Nasiono lirmy. Nasiono lirmy. Drodzy Państwo. Twórz.
Twórz plecak. Potrzebujemy żelazo. Zwiększa rozmiar ekwipunku. Skąd ja wezmę żelazo? Co to jest? Lód. Mamy lody. Kobalt. A, czyli tutaj sobie po prostu to leży. Aha. Mamy żelazo. Dobra, wezmę trochę kobaltu, żelaza. Ach, już mamy pełny ekwipunek. Możemy podbiec, jeszcze mamy trochę tlenu. Możemy. Ciekawe, że tu są otwarte drzwi, a tutaj nam dalej tlen produkuje, nie? Teraz mam się wyposażyć w plecak. O, mamy plecak. Zbiornik tlenu teraz. No to najpierw zobaczmy może, czego potrzebujemy. Kobalt, kobalt, żelazo, magnes. Lód się przyda na pewno do tlenu. Tytan. Magnes? Skąd ja mam wziąć magnes? Lód. Krzem. Niski poziom tlenu, już idziemy. Myślałem, że jak się biegnie, to zbiornik tlenu. Aha, czyli lód nie był potrzebny. Się patrzyłem, a to... I też się możemy wyposażyć, o. Dekonstrukcja, konstrukcja, konstrukcja, dobrze. Krzem, krzem, magnes, magnes. Zapomniałem, jak wygląda magnes. Kobalt miał być krzem. Tytan. Żelazo.
Krzem. Gdzie jest ten magnes? Lód. To będzie magnes? Tak, to jest magnes. Jeszcze jeden magnes potrzebujemy. Tu jest magnes. Już jak jestem, to wezmę jeszcze jeden magnes. Dobra, i wracamy. Teraz gdzie jest nasza baza? Wiem, że niski poziom tlenu, tylko ja się zgubiłem, nie? Już, już, panie. A, jeszcze krzemu właśnie. Krzem, lód, żelazo, tytan, krzem. Ale jasno się zrobiło, o matko boska. Wiatry wieją. Lód, kobalt, żelazo, a krzem? Tytan. A tytan jest twardy, nie? To no jest i krzem. Dobra, mamy tyle, ile trzeba, to wracamy, nie? Nie ma co. Dobra, robimy konstrukcję. Wyposaż się, wyposażyłem się. Przez wciskanie odpowiedniego klawisza. Jakiego klawisza? Witaj na przydzielonej ci planecie. Twoim zadaniem jest przyspieszenie procesu terraformowania tego świata. Aby tego dokonać, musisz wytworzyć tlen. Tlen? O dwa. Ciepło oraz ciśnienie.
Nie, jest tu jakaś klawiszologia, a budowanie kół. Żelazo. Mamy jedno żelazo. Dobrze, idziemy po żelazo. Żelaza tu pamiętam było dużo gdzieś. To jest akurat tytan. Krzem, o proszę. Szukaliśmy niedawno. Tytan, daj mi tytan. Sztułaże to. Tytan, krzem. Jest żelazo. Ekwipunek pełny. Znowu się zgubiłem. Jest ta kapsuła, tam chyba widziałem, widzę, jest. No muszę to przy tej kapsule tworzyć, nie mogę sobie kawałek dalej postawić gdzieś. Kapsuła mieszkalna. Na przykład kapsułę mieszkalną chciałbym mieć tu. Mycie, obróć. Dobra, stoi. Gdzie ona ma wejście? Ona nie ma wejścia. No i jestem. No i tlenu nie muszę przecież wytwarzać. Po co, jak tu jest z automatu domyślnie tlen w kapsule mieszkalnej, bo tak. A mam butelkę z wodą. Już myślałem, że nie mam. No dobrze, mamy kapsułę mieszkalną. Idziemy do naszej kapsuły lądowniczej w takim razie.
To co to było? Halo? Co to się dzieje? Cześć, drodzy Państwo, mam ważny telefon. I dobrze, drodzy Państwo, powracam w takim razie już po 10 minutach u mnie. U Państwa była to chwila, moment, dobra, bo tu jakieś rzeczy lecą. O co tu chodzi? Tam coś spadło. Idę. Dosłownie gdzieś tu coś spadło. Co to było? Nie to spadło. Ej! O, jest coś. Co to? Ożywienie, nadstop. Siono szanga. Żelazo. O matko, ja już nie mam. Tlenu nie mam, tlenu. Krytyczny poziom tlenu. Panie, a co ja mam zrobić? No biegnę przecież, nie? No. Ja miałem stworzyć, a wiertło. To chyba nie tu. Tu jest wiertło. Tytan, o. Nadstop to sobie tu zostawimy, a tytan, panie, mi daj. Dobra, może gdzieś tutaj bliżej tej bazy mieszkalnej zrobimy sobie to wiertło. Czy to na skale gdzieś trzeba? Ale co to jest? Tam jeszcze mnie nie było, trzeba iść. No dobra. Tu sobie stylca postawimy, stylca. Już turbina wiatrowa. Ciśnienie, energia.
Dobra, ta turbina wiatrowa to by dobrze byłaby. Na tym kamieniu nie mogę. Nie mogę postawić tak. Turbina to... Dobrze by była, żeby była gdzieś wyżej. Tam też nie mogę. Momencik, panie, ja tylko tu wejdę się tlenem naładuję, nie? A tutaj ten kamień ją trochę będzie mógł zasłaniać, nie? Już tutaj jest? W miarę przejrzyście. Dobra, stój tu. Formacja, moc przywrócona. Co teraz? Energia minus 50. Twórz ekran. Na poziom energii. To nie możemy sobie w bazie takiego poziomu energii postawić? Nie możemy. Aha. To tu sobie postawimy. Ile? 20? Zużycie 90, czyli 30 dostępnej. Super. Ekran terraformowanie. Żelazo, kobalt, krzem. Dobra. Idziemy do bazy naszej. I postawimy sobie ten drugi ekran. Nie możemy postawić ekranu, aha. Nie, ten za to możemy tu postawić w środku. Mhm. Tego już nie możemy postawić w środku, nie no.
O, ale tu na dole możemy, aha. Terraformacja. Tlen, ciśnienie. Rozszyfruj te znalezione mikrochipy ze schematami. Ja nie mam żadnych mikrochipów. Dobra, ja bym chciał coś na tym ekranie tu zobaczyć. Co tu miało być? Terraformowanie. Aha, bo teraz wszystko przestało działać. Niewystarczająca moc. Wiertło, Vega moduł. Warsztat, turbina, podgrzewacz. Łóżko, skrzynia. Biurko, stół. Jeszcze raz, a do tej turbiny żelazo, dobrze. Idziemy szukać żelaza, już, już. Żelazko, dawaj żelazko, żelazko się przyda zawsze. Chyba najbardziej potrzebny materiał, mi się wydaje. Magnez. A pełny ekwipunek. No dobrze. Widziałem, że jest tu coś takiego jak fundament. No jest. Ale jaja. No dobrze, i mamy fundament. Do turbiny wiatrowej nie możemy postawić na fundamencie? Możemy. Tylko ja tak umiejętnie postawiłem ten fundament, że ciężko na niego wejść.
No, pracujcie sobie. Dobra, bo zaraz umrę. Dobra, mamy to. Ciśnienie jest, ciepło jest. Tlen 0. A takiego mam mieć? Iryd? Skąd ja teraz sobie wezmę iryd? Iryd, iryd. Skąd ja teraz wezmę iryd? Nie ma, tu są same żelaza, tytany, krzemy, ale irydu tu żadnego nie widzę. Dobra, cofnij się, panie. Dobra, tu mam bliżej. Skąd ja mam wziąć iryd? Nadstop. Bo to wiertło tutaj sobie jest. A ono coś robi, czy nie? Ale bym skądś wodę potrzebował zabrać. Mikrochip. Nasiona bakłażana?
Żadnego irydu tutaj nie ma. A miałem... Dobrze, ale chyba tu sobie tą skrzynkę też jedną postawimy. Dobra, co niepotrzebne tu wrzućmy. Szybkość wydobycia P1. I co teraz? Co mi to zmienia, że szybkość wydobycia P1? Nie mam zielonego pojęcia. O tym, drodzy Państwo, przekonamy się już w kolejnym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia. Na razie, cześć, pa pa!